Cześć. Co jest? Dlaczego jesteście takie zdechłe?
Nie wyspałyśmy się, bo wczoraj późno wróciłyśmy.
A gdzie byłyście?
Miałyśmy podwójną randkę w ciemno z dwoma braćmi.
Ja z kolei muszę wam się pochwalić, że zaprosiłem tutaj dzisiaj kogoś fantastycznego.
Znowu jakąś dziewczynę.
Nie dziewczynę, Zuziu, tylko piękną, dojrzałą kobietę. Jest architektem wnętrz i poprosiłem, żeby spojrzała na nasze mieszkanie.
A co ona ma tu urządzać?
A jeszcze nie wiem. Najpierw chcę zobaczyć, jak będzie wyglądała na naszej kanapie.
Oj, Jacek, Jacek!
Chodź, idziemy spać!
O, będę spać tak długo, że kiedy się obudzę, trzeba mnie będzie odkurzyć.
Zaraz, a co z moją randką?
E, Nie będziemy ci przeszkadzać, bo będziemy spały.
Tak, tylko ja jej powiedziałem, że mieszkam sam.
A to, mój drogi przyjacielu, jest twoja sprawa.
Krysiu!
Nie.
A, dobry wieczór. Słuchajcie, mam do was prośbę. Wyjeżdżam dzisiaj i chcę was prosić, żebyście karmili mojego żółwia.
A dokąd pan wyjeżdża, panie Romku?
A, wykupiłem pakiet noworoczny na dwie osoby na Mazurach. W bungalowie z kominkiem. <laughs> Będzie uroczysta kolacja, bal, a po balu kulik.
O, to brzmi fantastycznie. Nie jedna kobieta marzyłaby o czymś takim.
No wiem. <laughs> A to może znacie jakąś, która chciałaby ze mną jechać?
Zaraz, zaraz. Znaczy, że wykupił pan pakiet dla dwóch osób i nie ma z kim tam jechać?
Właśnie, chcę się tym teraz przed wyjazdem zająć.
Życzymy panu miłego wyjazdu. Chodź, Zuziu, posprzątam jeszcze w kuchni.
Jak mi się jakaś przypomni, to panu powiem.
Dobrze, to myśl szybko, bo wychodzę z domu za pół godziny. A ty siadaj. Tu?
Chcę z tobą porozmawiać.
No jest, panie Romku.
Tak, no więc na pewno często patrzysz na mnie i mówisz sobie, ten Roman jest ostatnim mężczyzną, który mógłby mieć jakiekolwiek problemy z poznawaniem kobiet.
Mhm. No.
No i masz rację. Ha. Nie każdy może mieć to coś, co je przyciąga. <laughs> Ten męski wdzięk, ten seksapil, to, to, to.
No teraz zrozumiałem, zrozumiałem, panie Romku.
Tak, ale ciężko ci będzie zrozumieć, że nawet ja od czasu do czasu mogę mieć martwy sezon.
Pan? Nie, no to niemożliwe. To...
No, no, no niestety teraz właśnie taki mam.
Kiedy się zaczął?
Ostatni raz byłem na randce w grudniu.
A to nie tak źle.
W grudniu dwa lata temu.
Dwa lata temu.
Dlatego chcę cię zapytać, czy nie mógłbyś mi jakoś pomóc wyjść z tego dołka i poznać mnie z kimś?
Ja mam panu znaleźć dziewczynę.
No, no, no ja wiem, że to brzmi nieprawdopodobnie, ale ja nie mam innej szansy, żeby kogoś poznać. A co to dla ciebie za problem? Przecież znasz tyle inteligentnych i pięknych kobiet. Wśród nich jest na pewno taka, która potrafi docenić prawdziwego mężczyznę.
No nie wiem, to nie jest takie proste.
No dobrze, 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 <clears throat> przesadziłem. No. Nie musi być znowu taka inteligentna. Wystarczy, żeby umiała czytać i pisać.
No.
Dobrze, no dobrze, piękna też nie musi być.
Panie Romku.
Dobrze, to ja wyrażę to jaśniej. Chodzi mi o to, żeby ogólnie przypominała kobietę. I potrafiła powiedzieć kilka zdań z sensem. Hm? O. Tu jest klucz do mojego mieszkania.
A po co?
No jak to? Żeby Krysia mogła wejść i nakarmić żółwia. Przecież wyjeżdżam dzisiaj.
Pan wyjeżdża i zostawia klucze Krysi.
No.
Naszej roztargnionej, zapominalskiej Krysi. Co pan robi? Zapomni nakarmić żółwia i co z nim będzie? Sam się tej zajmę.
A. To dziękuję ci. Dziękuję. E, daj moje, mu jutro śniadanie, dobrze? A. A może powinienem mu kupić żółwiczkę do pary? No. Niech przynajmniej jeden z nas będzie szczęśliwy.
Jeden z nas będzie. Tutaj.
Wydawało mi się, że powiedziałeś, że mieszkasz na pierwszym piętrze.
A to jest pierwsze piętro, tylko dom tak nisko osiadł, że wydaje się, że to jest parter.
No co ty?
Żartuję. Nie, przeprowadziłem się do tego mieszkania, bo jest ładniejsze od tego na górze.
O, to jest według ciebie ładne mieszkanie.
No to jest...
To jest zły sen architekta wnętrz.
No, no niby tak, te meble i to wszystko. Ale one już były, kiedy je wynajmowałem, a teraz załatwiam z panem Romanem, gospodarzem tego domu, żeby je stąd wywalił.
Powinieneś z nim załatwić, żeby je spalił. A gdzie jest łazienka?
Tam.
To na chwilkę przepraszam.
Proszę.
Mam cię! A... To ty? Zobaczyłem światło w oknie, myślałem, że to włamywacz. A co ty tu robisz?
Ale, a przyszedłem, żeby dać żółwiowi coś do picia. A, a co pan tu robi? Przecież miał pan już, panie Romku, wyjechać.
Nie liczyłem się z tym, że mi pójdzie aż tak źle. Nie udało mi się nikogo poderwać. Przeszedłem trzy razy krakowskie przedmieście. Długo kręciłem się po starym mieście, ale w taki mróz tam prawie nikogo nie było. Nie chciałem sam jechać, to, to wróciłem.
Myślę, że pan za wcześnie się poddał, panie Romku. A był pan w galerii albo w domu towarowym?
No nie.
No na zimę akcja przenosi się w takie miejsce. No myślę, że powinien pan tam pojechać i jeszcze trochę poszukać, no.
Dobrze, to idę, no. E, czy ja zostawiłem światło w łazience?
Jacek, kto to przyszedł?
Kto tam jest? Jakaś kobieta.
Nie no, skąd?
To nie był męski głos. To, to był?
Panie Romku, wszystko pan zepsuł, to miała być niespodzianka.
Jak, jaka niespodzianka?
No przecież sam mnie pan poprosił, żebym pana z kimś poznał, no i przyprowadziłem.
Ale, ale po co? Miało mnie nie być.
No tak, a, a, ale ona jest architektem wnętrz i kiedy dowiedziała się o panu, to po prostu nie mogła się doczekać, żeby się nie zobaczyć, jak pan mieszka, no.
No, <laughs>
Ramona to jest pan Roman, mój gospodarz. Panie Romku, to jest moja znajoma Ramona Wichłacz.
To jest twój gospodarz.
to ja.
Rozmawialiśmy właśnie z Jackiem o tym mieszkaniu. I uważam, że ze względu na styl powinien je pan udostępnić zwiedzającym. Mógłby pan nawet sprzedawać bilety wstępu.
Naprawdę pani tak myśli?
Wie pan, że moglibyśmy zacząć robić tu naprawdę pasjonujące rzeczy.
Moglibyśmy?
Naturalnie. Im szybciej, tym lepiej.
To możemy zacząć nawet teraz.
Panie Romku, przepraszam, ale Ramona musi już pójść. Wpadła tylko na chwilę i...
Ale nie, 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 nie zabieraj jej.
Pan...
Zadzwonię do pana jutro. Spotkamy się i zaczniemy tu robić cuda. Do widzenia.
Do widzenia.
No musimy już iść. Do widzenia, panie Romku.
Dziękuję ci, dziękuję.
Proszę bardzo.
Widzę, że się jej podobam.
No ależ to widzę, tak.
Widzisz to?
No widzę, widzę. Chodźmy stąd, bo ten facet się od nas nie odczepi. Chodźmy do mojego starego mieszkania.
Nikt w nim nie mieszka? Jest puste?
No, częściowo. To znaczy jest częściowo umeblowany, jest w nim kilka moich starych rzeczy. Wchodź, jest na pierwszym piętrze. Proszę, wchodź. Chwileczkę.
To mieszkanie nie wygląda, jakby było puste. Wygląda, jakby ktoś w nim mieszkał.
A masz rację. No to jak już widzieliśmy moje nowe mieszkanie, moje stare mieszkanie, no to teraz chodźmy zobaczyć, jak ty mieszkasz.
Ale czy możemy tu chwilkę zostać?
A jasne, siadaj.
Dlaczego siedzimy tutaj? Nie możemy usiąść na kanapie?
A niestety, bo, wiesz, podłoga pod kanapą jest bardzo słaba i mogłaby się pod nami zarwać.
Co to było?
To ja zawsze, kiedy się dobrze bawię, to się wam.
To co będziemy robić?
E, no nie wiem, no jedyne co mi przychodzi do głowy to Ramona, jakaś ty piękna.
Jacek, przestań!
No przepraszam, nie. A!
Przepraszam?
Co ty tu robisz?
E, co ja tu robię?
A ty co tu robisz?
Co wy tu robicie, dziewczyny?
My to mieszkamy razem z Jackiem.
Mieszkacie razem z Jackiem.
Nie, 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 to tak nie zupełnie, nie, nie do końca tak. To, to są moje koleżanki, mhm. które poznałem przez internet. One przyjechały z Hajnówki, są pierwszy raz w Warszawie i nie mają gdzie mieszkać.
Daj spokój, co ty opowiadasz.
No zaczekaj, Ramona, jeszcze nie idź.
Nie chcę cię więcej widzieć. Wiesz, kim ty jesteś? Jesteś najgorszym kłamcą, jakiego znam.
A czy wy słyszałyście, jak ona mnie nazwała?
Ale to nieprawda. Wcale nie jesteś najgorszym kłamcą.
Ach, dziękuję ci, Zuziu.
Jesteś najlepszym kłamcą, jakiego ja znam.
No właśnie.
Cześć.
Cześć.
Jacek już zjadł?
Nie jest jeszcze w swoim pokoju. Założę się, że po wczorajszym wieczorze czuje się paskudnie.
Też tak myślę. Może bądźmy dla niego dzisiaj wyjątkowo miłe.
Dobrze. Idzie tu.
Cześć. Słuchajcie, ja się dzisiaj fantastycznie czuję.
Aż tak dobrze?
Mhm. A wiecie dlaczego? Bo mi się wczoraj wieczorem objawiła prawda o życiu.
Że co?
Że człowiek nie może żyć w kłamstwie.
Szkoda, że ci się to tak późno objawiło. Mm.
Lepiej późno niż wcale. I oświadczam wam uroczyście, że składam sobie przysięgę na nowy rok, że od dzisiaj nie będę kłamać.
Mamy nadzieję, że wytrwasz w tym jak najdłużej.
Mhm.
Przecież nas nigdy nie okłamałeś.
A.
Okłamałeś nas kiedyś?
Ech. Krysiu, a pamiętasz, że kiedyś poprosiłaś mnie, żebym zamknął kwiaciarnię za ciebie, a ja powiedziałem, że nie mam czasu?
Pamiętam. Straciłam wtedy jedyną okazję spotkania Bogdana Mulaka. Strasznie mi na tym zależało.
Kłamałem cię. Miałem czas, tylko po prostu mi się nie chciało. O Boziu, to dobrze, ja ci to w końcu powiedziałem.
Cieszę się, że w końcu usłyszałam.
Nie, ten, <laughs> przynajmniej się przyznał. Bardzo mi się to podobało. Darujemy ci ten jeden raz, prawda, Krysiu?
Ale to nie był tylko ten jeden raz. <clears throat> Zuziu, a pamiętasz, że kiedyś poprosiłem cię, żebyś mi kupiła taki specjalny syrop na kaszel?
Tak, pamiętam. Przeleciałam pół miasta, żeby go znaleźć. Ale wtedy padał deszcz i zniszczyłam sobie nowe buty.
Wymyśliłem sobie ten syrop. <laughs> I chciałem zostać w domu, miała przyjść do mnie Monika. Co za dziewczyna.
Co za wzruszająca szczerość.
Po prostu chodząca uczciwość.
Nie wyobrażacie sobie, co to za genialne uczucie mówić prawdę. No, słuchajcie, muszę e, lecieć do muszelki, umówiłem się tam e, z Frankiem. Gdybym tu został, to mógłbyście się jeszcze nie jednego dowiedzieć.
Powiedz nam, masz jeszcze trochę czasu.
Ech, wiecie, że po tym, co się wczoraj stało, nie mogłem na siebie patrzeć. A dzisiaj kocham siebie za wszystko, co mówię. A wiecie dlaczego? Dlatego, że mogę zrzucić z siebie te wszystkie kłamstwa, które mnie uwierały. Posiu, jak jestem zadowolony, że w końcu zostałem uczciwym człowiekiem. Aż się palę, żeby z kimś o tym porozmawiać.
To my ci gratulujemy. Przyjmij to w dowód naszego uznania.
Dziękuję wam.
A to, żebyś się przestał tak palić.
Franek?
Cześć! Co tu robisz? A to niespodzianka!
Przecież się tu umówili.
Właśnie opowiadałem Luizie o nas.
Cieszę się, że pana poznałam.
A, a, a co Franek pani o mnie powiedział?
Luiza robi od kilku lat maturę w szkole wieczorowej, ale marzy o tym, żeby zostać modelką i zrobi wszystko. Słyszałeś? Zrobi wszystko, żeby zostać modelką.
To musi być pasjonujące pracować w modzie i stylu.
Ja pracuję w modzie i stylu?
No ze mną. Razem tam pracujemy. <laughs> Ty jako dyrektor artystyczny, a ja... Zapomnijmy na chwilę o skromności, ale kilka dni temu sam powiedziałeś, że jestem tam najlepszym fotografem.
Powiedziałem? Ty jesteś najlepszym fotografem? Oj, Franek, Franek.
Ale a, nie jest?
No, może nie najlepszym, ale jednym z lepszych.
Franek, ty z trudem możesz zrobić normalne zdjęcie, nie mówiąc już o zdjęciach mody.
O nie. Kolejny kłamczuch. Do widzenia!
Luiza, poczekaj, wszystko ci wyjaśnię.
Jeśli chcesz mieć seksowne zdjęcia, to sam włóż to bikini, które mi kupiłeś i sobie zrób.
To nawet nie jest mój rozmiar. Wiesz, co zrobiłeś?
Wiem, powiedziałem jej prawdę.
Ale po co? Wyjaśnij mi.
Franek, czy chciałeś, żebym spokojnie patrzył, jak oszukujesz tę biedną dziewczynę?
No jasne.
Dałem sobie słowo honoru, że od dzisiaj nie kłamię.
Mam nadzieję, że ci to wariactwo szybko minie.
Franek, ale nie ma powodu, żebyś nie został tak samo uczciwym człowiekiem jak i ja.
Ja?
No.
<laughs> Jakim cudem? Jestem sprzedawcą używanych samochodów.
Chciałabym zadzwonić, czy jest tutaj automat?
Ramona? Dobrze, że cię widzę. Chciałem cię przeprosić za to, że cię wczoraj oszukałem. A przez to, co się wczoraj stało, to postanowiłem od dzisiaj zostać stuprocentowo uczciwym człowiekiem.
Naprawdę?
Słowo honoru.
To świetnie. Cieszę się, że w takim razie na ciebie wpadłam. Jadę właśnie do klienta, któremu projektuję salon w eleganckiej willi.
Mhm.
I zależy mi, żeby ktoś szczerze powiedział mi, co o tym myśli.
No to nie mogłaś lepiej trafić. <laughs> Ej, co my tu mamy? Szczerze mówiąc, no to bardziej przypomina mi to salę widzeń w więzieniu niż salon.
O tak.
No nie to, żebym miał coś przeciwko zakładom karnym.
Dziękuję za szczerość.
No nie ma za co. A co robisz dzisiaj wieczorem?
Wieczorem zapytaj mnie, co robię teraz.
Mhm. A co ty robisz?
Dziękuję ci za twoją szczerą opinię. A jeżeli wpadnę na ciebie następnym razem, to mam nadzieję, że będę samochodem.
A. O. Jest tu ktoś?
O, przyszła nasza chodząca szczerość.
A żebyś wiedziała.
Krysiu, Krysiu, Krysiu! Jak ci się podoba moja nowa sukienka? Kupiłam ją na promocji, strasznie mi się podobała.
Tak?
Jest piękna, nie uważasz?
Jest ci w niej bardzo ładnie.
Dziękuję ci.
Krysiu, a dlaczego nie powiesz jej prawdy?
Nie wtrącaj się.
Jakiej prawdy? No nie, jeżeli ci się nie podoba, to powiedz, przecież znasz się na ciuchach.
Oj, Zuziu, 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 niedawno mówiłaś mi coś zupełnie innego.
Co mu powiedziałaś?
Nic.
Nie kłam. Powiedziałaś, że Krysia kompletnie się nie zna na modzie, bo inaczej nie nosiłaby połowy ze swoich ciuchów.
No wcale tak nie powiedziałam.
A jak powiedziałaś?
Ja tylko powiedziałam, że ja bym ich nie nosiła, ale ty możesz, bo ty masz...
Krótkie nogi. Kontynuuj, Zuziu, nie przerywaj sobie.
Powiedziałaś mu, że ja mam krótkie nogi? Powiem ci coś na temat moich nóg. One nie są ani krótkie, ani długie. Są akurat takie jak trzeba. Ale może ktoś, <laughs> kto ma takie grube nogi jak ty, tego nie rozumie.
Ja mam grube nogi?
A jakie one są według ciebie?
No i widzicie, jaka to genialna sprawa. Nareszcie jesteście wobec siebie szczere.
Zamknij się!
Ty się tego odzywasz? Zamknij się!
Przestańcie, o co wam chodzi.
Zamknij się!
Rozumiem, że jesteście zdenerwowane, ale dalej uważam, że uczciwość jest jedynym sposobem na życie. I oświadczam wam, jeżeli o mnie chodzi, to zamierzam być do końca życia szczery wobec wszystkich i nic ani nikt tego nie zmieni.
Jeżeli nadal zamierzasz być taki szczery, to twój koniec życia może przyjść już jutro.
Jacek, co się stało?
Ani Zuzia poprosiła Krysię, żeby zobaczyła sukienkę, no i się zaczęło.
Ale co się stało z kobietą moich marzeń, z panią Ramoną? Powiedziała, że zadzwoni do mnie dzisiaj. Czekałem przy telefonie cały dzień i nic.
Pan się umówił z tą dziewczyną, którą Jacek tu przyprowadził?
Tak, z nią. Kiedy wczoraj wieczorem wróciłem do domu, poczułem się jak ostatni niedołęga, który już nigdy nie przeżyje miłości w swoim życiu. I wtedy pojawiła się pani Ramona i sprawiła, że poczułem się wyśmienicie, bo uświadomiła mi, że dalej podobam się kobietom, że dalej jestem tym czarującym Romanem, za którym kiedyś szalało pół Warszawy.
Panie Romku, to postaram się być teraz szczery i powiem panu, co Ramona naprawdę o panu myśli.
Postaram się, żeby mi się od tego nie przewróciło w głowie.
Ramona pana nie lubi.
Nie?
No nie. Ona...
Ona pana kocha,
Kocha mnie?
ale nie może się z panem związać.
Dlaczego nie?
Ze względu na swojego męża.
Cholera! Zawsze musi się jakiś przyplątać. No.
No, żeby pan wiedział. Płakała, kiedy o tym mówiła przez e, telefon, o jego ciężkiej chorobie, o, o tym, że musi go pielęgnować i że on nie ma nikogo innego.
Co? Mówisz, że płakała przy tym?
Ta, tak, tak. Powiedziała, że zostawiłaby go dla pana w jednej chwili, ale to by oznaczało jego koniec i nie może tego zrobić i jest z tego powodu cała nieszczęśliwa.
Jest nieszczęśliwa? O, to bardzo przykra historia z tym mężem.
Zostawia panu tylko wspomnienie wczorajszego wieczoru.
Hmm. To i tak dużo. Dziękuję ci, że mi to powiedziałeś. Jestem szczęśliwy.
Jeżeli macie coś do powiedzenia, to już możecie zacząć.
Mamy, mamy.
Zaraz ci powiemy.
Słuchaj, byłeś super.
No, byłeś super! Jacek, nic ci się nie stało?
Nie no, skąd? Ja tylko jestem takim strasznym kłamczuchem. Franek, dobrze, że cię widzę.
Jestem zajęty.
Nie przedstawisz mnie tak pięknej dziewczynie?
Nie. Chcemy być sami.
Ach, rozumiem. Ale zanim pójdę, to chcę tylko pani powiedzieć, że ma pani niebywałe szczęście.
Stary, daj sobie...
Chwileczkę. Może on się nie przyznał, ale chcę, żeby pani wiedziała, że rozmawia pani z najlepszym fotografem mody i stylu.
Daj spokój!
Aha, widzi pani, jak on jest skromny. Nawet nie chcę, żeby o tym mówić. To jest prawdziwy artysta. Jego zdjęcia są na okładkach największych magazynów mody.
Marzena, poczekaj, to...
No.
Dziękuję ci, ale już się zamknij.
Franek, co tu się dzieje?
Ty kretynie, musiałeś się w to znowu wmieszać?
Nie chciałeś, żebym mi powiedział, że jesteś najlepszym fotografem mody?
No nie, bo jej powiedziałem, że jestem lekarzem.
Lekarzem? Franek, ty nawet nie wiesz, jak wygląda stetoskop.
Wiem.